Cześć, siemaneczko, witam was na moim kanale Tukanio, a to kolejny odcinek ze Shreka dwa na tym kanale. I co, lecimy dalej. Kurwa, ta muzyczka irytuje już. Po jakimś tam długim czasie. Dłuższym czasie.
Kolejna anonimowa ofiara.
Dobra, kurde, mam wyrąbane. W ich. Czemu my, kurwa, ta... Dobra. A że będziemy tak...
Co do...
A pierdolę, naprawdę?
Się łotrze!
Nie, ja się spodziewałem, że będziemy Shrekiem jeszcze walczyć z nim. Ale kur...
Nieźle. Uwaga, może boleć. Może trochę przesadziłem.
Aha. Shrek jeszcze...
Gdzie moje spodnie?
<laughs> Spadaj, kurwa.
Życie jest piękne i pozbawione trosk.
Shrek jeszcze... Jeszcze szybciej.
Cześć, słodziutki. Nie wiedziałem, że w więzieniu mają room service.
Najszybciej Shrekiem pokonaliśmy go.
Ośle, to nasza tajna broń.
Tajna co?
To dzieło młynarza. Wiesz, tego od żwirka.
Pomoże nam zdobyć zamek.
Co zdobyć?
Nie ma żartów. Utwardzany piernik.
W polewie waniliowej i z lukrowanymi guziczkami.
Hmm.
I to ma niby wzbudzać lęk?
No.
A, no tak, duży jest, rozumiem.
Mogę dostać lukrowany guziczek? Niekoniecznie do walki.
Ośle, ośle.
Wściekły ciastolud na dwunastej! Ładować katapulty! Bomby mleczne ładuj! Ruszać się, ruszać! Nadeszła godzina próby!
Zaczęło się. Co rozkaże?
Ja się tym zajmę, słodko.
Bum, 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 bum.
Shrek, co rozkażesz?
Rozwalimy bramę, uwolnimy Fionę, a potem będziemy się martwić.
Powiem wam, że dźwięki w tej grze są, no...
Masz jakieś drzewa, to się nie krępuj. To tylko scenografia. Zajmij się drzwiami, w których pojawiają się rycerze.
Atakować? Uuu, ale im się spieszy.
Szybko! Zburz mury i wejdź do zamku! Mała rada.
Jap!
Unikaj kontaktu z mlekiem.
Nie.
A, kurwa głupi jełop ze mnie.
Chciałbyś wyrwać jakieś drzewo, to się nie krępuj. Scenograf... Zajmij się drzwiami, w których pojawiają się rycerze.
Stać!
Ty wiesz, że niezły jesteś? Nadchodzi zemsta drożdży!
Tego nie damy rady chyba, nie? Nie.
Szybko! Zbóż mury i wejdź do zamku.
Jesteś debeściak!
Mała rada. Unikaj kontaktu z mlekiem.
Ale kurwa jak?
Nie lubimy ciastek. Kupą, panowie, kupą!
Tam! Złap ten wóz i rzuć w most zwodzony.
Aha.
Drodzy Państwo, proszę zachować spokój i nie opuszczać miejsc.
Bum, bum.
Inaczej przywali na nią i będzie po ptakach.
Spadaj ta.
Życzę miłej podróży.
Uuu, ale im się spieszy.
Jep.
O nie!
Na stanowiska!
<laughs>
Celujcie pod pachy, gdzie krucha polewa!
Nie pojedziecie dalej.
Ogromnego ciastoludka!
Wy kurwa nadal próbujecie kurwa.
Może cukiernika giń!
Rozpadam się.
Ale tu nic nie znaczysz!
Czy ja weszłem do mleka, czy co? Okej. A nie, oni kurwa strzelali chyba do mnie.
O, uwaga, będą strzelać mlekiem.
Okej.
Miodzio! O nie! Śmierć z ręki cio!
A masz ty niedopieczony zakalc!
Zniszcz krowomioty! Nie mają żadnych szans.
Giń, koszmarze cukiernika, giń! My tylko żartowaliśmy. Może poprosić o zwrot mleka?
Dobra.
Idziemy. Gdzieś tu musi być Fiona.
W zamku. W zamku.
Teraz musimy znaleźć salę balową i przerwać tę szopkę.
No proszę, sala balowa. Czy to nie tu zwykle urządza się bale?
Uważaj, tu mogą być druhny.
No tak, ośle.
Przodem.
Zostań tu i zabezpieczaj tyły. Ja oczyszczę teren. Wywar z pęczy karku. Niech żyją sery.
A, bo ty chciałeś ten żreć, ośle.
Może boleć?
Okej. Teraz kumałem, o co chodzi.
Prezencik dla ogra.
A więc bra!
Tak jest. Kolejna anonimowa ofiara. Jak ktoś mnie nazwie picusiem, zabije. Nieźle.
Nieźle.
No proszę.
Kurwa, więcej, więcej jakby słów nie mogli dać do tej gry, tylko te same kurwa zdania, słowa wypowiada Shrek.
He, się robi.
Obstawić korytarze! O tak! Fajnie!
Macie żabki.
Zrobić zupę z żabek.
Tu jest!
Nieźle, nieźle!
Muzy muzyczka fajna.
O, monetki!
Ale ile?
Prezencik dla ogra!
U, ale poleciał. Kurka. Dobra.
No taką szczotką można kroić cebulę.
Uuu.
Hej!
I bum. Aha.
Fajnie! To dla mnie? O, zobacz, monetki. Juhu.
A tu nie kot by się ten? Aha, nie. No, weź. He? Ej. Że... Tak? Nie. To gdzie ta jest druga dźwignia, żeby ten... He?
Fajnie!
No kur... A tu może te drzwi.
Tak jest.
O, kartka jest.
No proszę!
No nie, kartka tylko.
Moje gratulacje. Uzyskałeś dostęp do poziomu bonusowego.
Aha.
Skup się. Musisz zebrać jak najwięcej monet. Zegar tyka, więc w przeciwieństwie do reszty gry nie ma tu miejsca na żadne wygłupy. Zaczynamy odliczanie. Gotowy?
A to jest ten sam poziom, kurwa. I że monety tylko zbieramy.
Wcześniej chciałem zobaczyć... Chciałem zobaczyć... A nie. Nie, przejście. Ej, więcej czasu niż yy, wcześniej.
To ja wezmę te monetki.
Kurwa. Tak, więc o wiele więcej czasu. Od czego to tam? Jak zdążymy tę całość, to co, coś, co, coś dostaniemy, czy co? Kur... Okej. Dobra, okej. Fajnie. Co za debil ze mnie, kurwa. Była ciągle dźwignia druga tutaj.
Mam tu coś dla ciebie. Może trochę przesadzę.
Co taka siła w nim jest? W Shreku.
Jak ktoś mnie nazwie picusiem, zabiję.
Aha, ja teraz y, to rozumiem, że co trzy kartki zabierzemy, to jest ten poziom tam do zebrania tych monet wszystkich. I nie wiem, potem coś dostaniemy? Dostaniemy? No. Po zebraniu tych całych monet wszystkich? Nie wiem.
Prezencik dla ogra. Tak jest.
To dla mnie? No proszę.
No proszę. A!
Zostaw mnie!
Uuu, <laughs> ale mina jak dostał. Wyjo.
Ty!
Zostawiłem zaproszenie w domu. Zatańczymy, babciu?
<laughs>
A masz!
O,
Możesz odbijać zaklęcia mieczem. Sprawdzałam instrukcji.
a.
Klikając lewym przyciskiem myszy, odbijesz zaklęcia mieczem.
Uuu.
A, a, a w ogóle to cię kocham i miałeś rację, że to beznadziejny pomysł.
Ale mi się trafił przeciwnik. Teraz cię trafię. Porywasz się z motyką na słońce. Marnujesz mój cenny czas. Ależ ty jesteś upierdliwy.
Przyciskiem myszy odbijesz zaklęcia mieczem. A, a, a w ogóle to cię kocham i miałeś rację, że to beznadziejny.
Aha.
Ale mi się trafił przeciwnik.
Możesz odbijać zaklęcia mieczem. Sprawdzałam w instrukcji. Klikając lewym przyciskiem myszy, odbijesz zaklęcia mieczem. A, a, a w ogóle to cię kocham i miałeś rację, że to beznadziejny pomysł.
Porywasz się z motyką na słońce. Żeby się nie strzeliłam piorunem kulistym. A masz!
Jak kur...
Oszalał li?
Na YouTubie...
Ależ ty jesteś upierdliwy.
Ja pierdoczę.
Co robić?
Ale mi się trafił przeciwnik. Teraz cię trafię.
Może obrzucić ją jedzeniem? Przynajmniej trochę uświnię jej wdzianko.
Marnujesz mój cenny czas.
Dobra.
Za chwilę załatwię cię. Amen.
Hej, może trochę uważaj, gdzie celujesz.
Czy aby da radę?
Masz. Wróżko.
Porywasz się z motyką na słońce. A masz!
Może obrzucę ją jedzeniem?
Ależ ty jesteś upierdliwy.
Ej! Da się więcej razy.
Shrek.
Mam tu coś dla ciebie.
Teraz cię trafię.
O tak!
Ale mi się trafił przeciwnik. Marnujesz mój cenny czas.
Tak trzymaj, Shrek!
Ty, królewna, niedoczekanie.
Co ja ci takiego zrobiłem?
Tak jest, Shrek, bardzo dobrze.
Trzymaj się, Shrek!
No teraz to się dopiero zabawimy.
A masz! Pobierasz się z motyką na słońce.
Jest ogłuszona, rzuć nią czymś!
Dobra.
Ależ ty jesteś upierdliwy. Ty, królewna, niedoczekanie.
Weź może zapisz się na jakiś kurs i zacznij nad sobą pracować, bo tak daleko nie zajdziesz.
Dobra. Mamy to, mamy to, mamy to. Pokonana.
Co do... Ja cię kręcę.
Z powrotem osłem.
Ej, widzieliście kolor?
A Shrek też będzie chyba osłem. Y co?
Wróciłeś do swojej pierwotnej.
Shrekiem z powrotem.
Miał, miał, miał. Zobaczymy, który z nas załapie się do trzeciej części. Przynajmniej nie będę reklamował żwirku. Uuu, no to ja rozumiem.
Cóż, Fiono, masz swojego księcia.
A nie.
<laughs> Jeszcze go nie ma. No, nareszcie. Mrał. No, to jak będzie z tym żyli długo i szczęśliwie?
Tak oto...
I tyle? Tak się zakończyło.
Oto ogr i królewna znów byli razem.
Gra.
O. Zła wróżka dostała za swoje, wszyscy wyglądali tak jak dawniej, w ogóle było cacy, a bal na cześć nowożeńców odbył się zgodnie z planem.
No tak.
Noc lśniła tysiącem sztucznych ogni, nikt nawet nie myślał kłaść się do łóżka i...
I to już.
Koniec, cześć.
Bum, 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 bum. Koniec. Koniec. No zarąbista gierka. Mi się fajnie grało. Fajnie mi się nagrywało. A teraz będzie kolejna seria na kanale chyba z yy, Galaktyki. Yy, tam mogliście zobaczyć yy, na kanale yy, z, jakby zwiastun yy, gier, które, z których będzie seria na kanale. Kolejna. Chyba wam mogę powiedzieć już. Yy, zaraz będą, będzie seria z tych Galaktyki, Strażników Galaktyki, potem Spider-Man, a potem y, ten Outla- Outlast, no.
No i tak, tak będą serie się ciągnęły. Yy, mogę już powiedzieć, chyba tak będzie, ale nie wiem. <laughs> Zawsze tak się kończy, kończy, że mówię, że niby jedna seria będzie, a mogą być dwie. Teraz a tak będą dwie, jak zależy kiedy się skończy seria z G T A San Andreas, yy, bo teraz no ten Shrek jest nadal i no i G T A San Andreas, a potem to nie wiem, może będzie tylko jedna seria. Jak będzie seria ta z Galaktyki Strażników, to no będzie jedna seria, potem jak będzie Spider-Man, to będzie jedna seria, albo będą jakieś mniejsze gry, może będzie te Galaktyki i, i Kangurek K O dwa wtedy. Zobaczę, jak to będzie. Możecie też napisać w komentarzu, jakbyście chcieli jedną serię, czy no jedną serię i jedna mniejsza seria z mniejszej gry, jak Kangur, Kangurek Kao, jak będzie seria z Strażników. Jeszcze się zobaczę, jak to będzie. I co? Napiszcie w komentarzu, jak ta seria się wam spodobała z Shreka dwa. No i mogę się już z wami pożegnać. Jak ten odcinek ci się spodobał, to łapka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem, jak lubisz mój kanał na tyle, żeby chciał zasubskrybować ten kanał. Jak na tyle też ten kanał ci się spodobał, podoba, żebyś chciał komuś polecić ten kanał, to zachęcam cię do udostępnienia tego kanału na Discordzie, Facebooku, Twitterze, na Xie i tam nie wiem gdzie. I co, wchodź do opisu kanału oraz filmu, ci nikt nie zabroni skomentować tego odcinka. I co, ja się z wami żegnam, do kolejnego odcinka na tym kanale i cześć!